Wychodzimy na poranny spacerek. Tak, misiu już siku zrobił. Drzwi zamkniemy na wszelki wypadek. Maja, Maja, no, zostaw go. A ja idę tam w górę. Auta zostały daleko, daleko w dolince. A my idziemy, szukamy, czy tu jakichś niedźwiedzi nie ma w krzakach. Chodźcie, pieski. Słoneczko na horyzoncie. Samochody znikły za górką. Misiu jeszcze kupkę jedną zrobi, nawożąc tutaj dzikie tereny. A ten co chce? Chce nam coś powiedzieć? Tam na środku ekranu taka srebrna kropeczka. To jest nasz van. Tutaj jest jakiś jeszcze jeden człowiek, stoi kawałek od nas. A poza tym to nie ma żywej duszy. Nie boisz się tak na odludziu? No, bałbym się mniej, jakby jego nie było. Jak nikogo nie ma, to się nie boję. A jak ktoś jest, no to też się nie boję, no ale przynajmniej teoretycznie jest jakieś niebezpieczeństwo. Jak jestem zupełnie sam, to nawet w teorii nie ma strachu, chyba żeby jakiś misiu wyszedł tam z krzaków, no ale misia też żadnego nie widziałem. To ruszamy w drogę. Dzisiaj jest poniedziałek. Dzisiaj mamy kilka atrakcji. Pierwsza to jest właśnie ten Ghost Town. Potem słynne barbecue, będziemy się objadać. Prawdziwa amerykańska kuchnia, podobno najlepsze barbecue tu w okolicy. I na koniec na noc zajedziemy do miejscówki zwanej Alabama Hills. Przepiękna miejscówka tu w Kalifornii właśnie. I tam zostaję na dzisiejszą noc. Taki jest plan na dzisiaj. A tu już opuszczam to miejsce. Mój sąsiad, który się okazał przemiłym człowiekiem, pan, który mówił w ogóle Żyd, powiedział, że jego przodkowie chyba z okolic Krakowa byli, o ile pamięta. Więc też porozmawialiśmy. Sam chce zbudować takiego kamperwana, więc tu oglądał, podpatrywał, jak myśmy to zrobili. I oni też pojechali do tego Ghost Town.
Rzeczywiście. Widzę.
I
Coś niesamowitego. A gdzie będziesz spał dzisiaj?
dzisiaj w Alabama Hills. Koniec szosy 270.
Ty słyszysz, co ja mówię do ciebie, bo to ważne dla mnie jest.
Kotku, a ja nagrywam teraz, to nie mogę, to musiał wycinać potem ten twoje komentarze.
No okej, no to pa.
No i się nam skończył asfalt. Dalej mamy drogę, ale co gorsze, to jest pralka. A wiecie, że po pralce można albo bardzo wolno, albo bardzo szybko. Ale tutaj zdaje się ta pralka nie z tych, bo jak się szybko jedzie, to tak jakby się po lodzie jechało. Auto zaczyna pływać. No tutaj trzeba będzie zapłacić, ale... Aha, 9:00, teraz otwierają dopiero. Tutaj mamy plan tego miasteczka. W 1859 odkryli tutaj złoto. Ale to całkiem, całkiem niektórzy sobie tu chałupy powybudowali. Blaszany domek się trzyma mocno. Tutaj też fajna chałupka. A tu jakiś kościółek. No. Ławki na środku i dwie z boku. Te z boku są w ogóle przybite do ściany, a nie mają nogi. Organy jakieś stare i piecyk. No bo tutaj zimą zwłaszcza to tu było niesamowicie zimno. Tu można wejść do takiego domku, zobaczyć, jak tu się mieszkało. Jakieś tapety były na ścianach. Komoda, no moja żona tą komodę zaraz odnowiła. Tutaj kuchnia. Jeszcze jeden pokoik. Tutaj sklep kolonialny. Wokulski. Wokulski tutaj handlował. Można się dotankować. Dodge Graham z 27 roku. Proszę nie wyłazić na niego. Informacja. Mamy już tyle oldtimerów mamy, że nam już nie są potrzebne więcej żadne inne. Pieski się wytarzają w trawce tutaj. O, jak przyjemnie mi się zaraz zaplączesz. Widzisz, no i co teraz zrobisz? Też pewnie jakiś sklep był kiedyś. Te szyby chyba jeszcze stare, autentyczne, bo nie są takie gładziutkie jak dzisiejsze szyby, tylko pofałdowane. W środku, a tu był saloon, podejrzewam, bo jakiś stół bilardowy widzę.
Więc pewnie i tutaj jakaś lada, bufet, gdzie można było sobie whisky zamówić, pograć w bilarda, przegrać trochę tych pieniędzy, cośmy tu znaleźli z tego złota. Tam widzę jakiś murowany budynek, chyba jedyny murowany budynek tutaj. Mapa, które kopalnie, do jakiego, gdzie kto może kopać, gdzie ma prawa, księgi. Wszystko tu było legalnie. A jak się komuś zmarło, to też był piękny karawan, którym go zawieźli, o jeden i drugi. To były konkurencja, a też była wolny rynek. Dwie firmy chowały tych górników, którzy zginęli. Pewnie warunki BHP to były żadne. Podejrzewam, że taka, no jaki gramofon fajny tutaj. Okularki, maszynka do golenia. Prince Albert tytoń, to ja taki paliłem. W takich samych puszeczkach. Fajeczki. Prawdę mówiąc, Prince Albert to był jeden z moich ulubionych tytoni. To wygląda jak sala gimnastyczna. Tu są jakieś drążki do podciągania, kółka. Na dole nie wiem, co nie są kręgle, to jakieś hantle. Worek bokserski może. I ceglany, porządny budynek. Tutaj schodki, no ale nie wolno tam wychodzić. No, jakiś trzewiczek został. Co to może być za budynek? Poczta? Jakieś tu skrytki są? Piecyk. Tam jakieś fotele. A tu bar. Nie, no to będzie kolejny saloon. Tu jakaś stodoła, która się rozwala z saneczkami. No bo tu zimy są poważne. Niech was nie zmyli to, że to Kalifornia. W Kalifornii są bardzo potężne zimy. Co to może być za pojazd? Już się nie zachowały żadne znaczki firmowe, więc jak znajdziecie, co to jest, maska z takim charakterystycznym znakiem V8, to napiszcie w komentarzach. Chyba szkoła, no ławeczki to są dla dzieci. Tablica tam z tyłu.
Chyba szkolny budynek. Tu stara kopalnia z jakimś tam pomostem, takie budynki już wysokie, tylko ogrodzone, zamknięte, więc bardziej tu z bliska nie można wchodzić. Struktura i teren, na którym stąpamy, nie jest bezpieczny, trzymaj się z daleka.
Main Street was down there. It's running perpendicular to us right now, but that used to stretch a mile long and it was wall-to-wall buildings. There was 200 different restaurants in town, 60 different saloons, 30 different mining companies, and the two biggest years were 1879 and 1880. And during that time, there were about 8,000 to 10,000 people living in this town. And by 1890, the population went down to under 1,000 people. So from 1880, it was about 8,000 to 10,000, 1890, less than 1,000. So now let's go to the year 1892, and that is the year of Bodie's first big fire. Now, the first fire occurred on the north end of town over there. 1942, all the gold and silver mines were shut down in the U.S., and a lot of them never reopened, including here in Bodie. Early 50s, the population was about 9 people. So today we say Bodie is in a state of arrested decay, we call it.
Pooglądaliśmy, poszedłem już do domu, tylko prawdę mówiąc nie mam pojęcia, gdzie jest parking. A tam są samochody. No to idziemy. Bronco ładnie stanie się koło jeepka. Można je tu porównać. Robi wrażenie taka kotlinka z jeziorkiem. Ale fajny zjazd tą kotlinkę. YouTube'owy logarytm kształtuje oglądalność. No bo też jest bardzo dużo naprawdę wartościowych rzeczy na YouTubie, które się nie mogą przebić. No bo jest coraz trudniej. No w tej chwili to, jakby to mój szwagier powiedział, każdy, kto ma dziurę w dupie, chciałby mieć własny kanał na YouTube. Więc nie jest to takie proste osiągnięcie popularności i zyskanie tylu widzów, żeby to przynosiło jakiś zysk konkretny. Jak ciągle mam oglądalność powyżej 1000, to ciągle mnie to satysfakcjonuje, w sensie takim, że warto to robić mimo wszystko, bo mam paru wiernych widzów, którym tutaj dziękuję za wszystkie komentarze, za łapki w górę i za zachętę do tego, żeby to dalej robić. No a poza tym dla mnie to jest fajne wspomnienie, dla mnie to jest taki album rodzinny. Dawniej się robiło zdjęcia i układało w albumie, a teraz robię sobie filmiki i sam sobie mogę na YouTubie pooglądać. 5,89. Ciągle to jest dwa razy drożej niż na wschodzie. I Pan Bóg dał nam takie przykazanie: czcij ojca swego i matkę swoją, żeby ci się dobrze powodziło i żebyś długo żył na tej ziemi. No niestety ja sobie też zdaję sprawę z tego, że jak będę w Polsce, to się nie da bez próbowania tych przysmaków. Trzeba zawsze stać w gotowości. Tutaj będziemy odbierać. Zobaczymy, jasne.
You can pick extra sauces. I mean, pick the sauces you want. You need a drink. Then you just get a knife and fork and some napkins and you're good to go.
Okay, thank you.
My eyes were open, I was reading every line. Then somehow I lost my place in the book of life.
No nie, ale w drugą stronę.
Was I looking after Jesus? Was he looking after me? Before I found the answer, Lord, we parted company. Nobody knows, nobody knows, nobody sees. Till the light stops burning, till another soul.
Policzymy. Jak jest taki znaczek, to można stanąć i... O kurde. No ale to nie jest droga na moje wanie za bardzo. Wodę mam dużo. Gdzieś tu jest taki spadła. Tu mamy piękne miejsce, gdzie można legalnie zaparkować. Dobra, i nawrócić. 40 stopni ciepła. Jak żyć, panie premierze? No jak żyć? Przepięknie tu jest. Zaraz drona weźmiemy i będziemy puszczać. Nie jest 40 stopni ciepła. Nie wolno ognisk palić. A ja się muszę dokopać do... wiecie do czego? Do kanistrów z benzyną. One są w samym nosie. Kurde, to rozgrzane. Chyba muszę tu drzwi przymknąć jednak jedne. Bo jest czarna lodówka. Słońce świeci. Ta zamrażarka. Trzeba powyjmować.
Who is The giver. And who shall receive? Who knows the answer? Who shall be free?
Idziemy po następny kanister. Muszę tu wlać co najmniej 3, najlepiej byłoby 4.
What is the question? And now where is the rhyme? Who's gonna testify for me when I die? Yeah.
Skoro tu jestem, to jeszcze weźmiemy baniak z wodą. Tutaj jest miejsce do parkowania ładne, w miarę równe. Tam jest jeszcze jedno chyba, chodźmy zobaczyć. Tam tylko no vehicles, czyli dalej tylko na nogach można iść. Niesamowita ta kotlinka.
Dziękuję, Panie, za zmierzch i za światło przed moim wozem. Dziękuję, Panie, za dzień, który minął bez niepowodzeń. Dziękuję za wszystkie zakręty, które mam już za sobą, a przy zakrętach następnych proszę o Twą pomoc.
Prowadź nas, Panie, łagodnie po zakrętach życia. Prowadź nas, Panie, łagodnie po zakrętach życia. Prowadź nas, Panie, łagodnie po zakrętach życia. Prowadź nas, Panie, łagodnie.
Prowadź do domu.
Dziękuję za wszystkich ludzi, których stawiasz na mojej drodze. I proszę, bym miał odwagę służyć im swoją pomocą. Dziękuję za słowa prawdy, zaklęte w kolażu zdarzeń. I proszę o przestrzeń otwartą i anielskie straże.
Prowadź nas, Panie, łagodnie po zakrętach życia. Prowadź nas, Panie, łagodnie po zakrętach życia. Prowadź nas, Panie, łagodnie po zakrętach życia. Prowadź nas, Panie, łagodnie.
Prowadź do domu.
Prawie noc zapadła. Wiaterek tutaj wieje. Nie ma tutaj żywej duszy. Chodź, Maja. Nie zostaniesz tu na noc, bo cię wilki zjedzą. Chodź. Czy niedźwiedzie, czy nie wiem co tu jest, jakieś tygrysy. Mountain Lions. Chodź. Na miejsce, już. Raz, dwa, trzy. Maja, ty też. Hop, hop, hop. Na miejsce. Wiem, że ci się nie chce, no ale nic na to nie poradzimy.